Bonjour! E, Ziemaneska, jesteśmy sobie, o, zepsuta woda. E, <laughs> ale tak, w Złotym Lesie. Ci z was, którzy no są tutaj raczej nowsi, to pewnie nawet nie kojarzą, o co chodzi ze Złotym Lasem. Złoty Las to jest pierwsze otoczenie, które zrobiła Xao. Ja wiem, że ona nie jest specjalnie z niego dumna, ale ja bardzo lubię to otoczenie i no, no fajnie mi się tutaj gra. No ktoś powiedział, ale fajnie ci się gra, to, to czemu tyle nie było odcinków? Kwestia tego, że mam naprawdę mnóstwo pomysłów, jak to tutaj rozegrać i nie wiem za bardzo, w co włożyć ręce. W ogóle patrzcie, jak no jest Sara, tak Sarak pięknie wygląda. Kurde, z tymi podmiankami, sztos. Tak, Kornelia wygląda jak pół dupy z zakrzaka i trzeba ją <laughs> przerobić. W każdym razie, no, no to jesteśmy sobie u rodziny Detal, tak, Detal już się gubię i będziemy grać tutaj y, turę, ale ograniczę te tury do rozegrania bardziej jakby samej historii, która ma się tutaj odbyć, niż konkretnie dni, ponieważ tak jak już y, rozmawiałam na Discordzie z ziemniaczkami, jest generalnie taki plan, że jak skończę nagrywać Złoty Las, to na jego miejsce wskoczy rozgrywanie Pustynnej Głuszy. Także warto w końcu skończyć ten las i w końcu też będę mogła grać, jakkolwiek głupio by to nie brzmiało, w świętym y, spokoju. W sensie, wiecie, żeby to sobie mogła tak po prostu kombinować i tak dalej, bo tak na odcinkach jest fajnie, ale mimo wszystko ja, ja chyba, ja chyba preferuję jakieś takie rzeczy grubej rury, tak jak tutaj są, odstawiać sobie w świętym spokoju, kiedy nikt tego nie widzi, <laughs> nikt mnie nie może oceniać.
The next day.
No i kurde, i to jest teraz lasencja, dupencji, gdzie nawet ona się cieszy, <gasps> w końcu sexy! A no, to kibel jest do odetkania, no, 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 no nie, będzie, nie będziemy się tym przejmować. O, zrobisz w szkole. Zaraz tak krzak masz iść do szkoły. O, przybiegła. Wszyscy się zebrali. O, i to teraz też idzie do kibla. Kiblowym! Rudy kot! Azor. <laughs> Jakie imię dla psa? Halo, panie Azor. Może on się po prostu identyfikuje jako pies, to, to przepraszam, <laughs> przepraszam. Szanujmy się, halo. Jeny, aż się przestraszyłam, bo tak to powiadomienie i tak chcielibyśmy ci wręczyć specjalne zaproszenie. Dołącz nas na polach marzeń i se myślę, Jezu, czy to jest coś w stylu dzień dobry, czy chciałbyś porozmawiać o naszym Panu i Zbawicielu? <laughs> Bo jak to brzmi, ale nie, to jest jakieś tam sportowe, tak? Dobrze zrozumiałam. Creepy as F. Dobra, Cornelia, k- tak. Cornelia wraca do domu, ale zaraz idzie do roboty. Kurde, chciałam, żeby ona się ze swoim tutaj, no prawie chłopakiem Adamem spotkała, ale no, no chyba nic z tego, no nie wyjdzie, jak widać. Chyba że wieczorem. Cornelia, kiedy wracasz z pracy? O osiemnastej. To też jest taka, powiedzmy, acceptable, acceptable godzina, jak wrócisz, żeby powiedzieć, że jeszcze zapraszasz chopa, bo jakbyś wracał jakiś tam dwudziestej czy dwudziestej pierwszej, to myślę, że dziadkowie mogliby się nie zgodzić. Bo tych, którzy nie kojarzą, historia detali jest taka, że mamy sobie Sarę i Kazika, oni mieli córkę Agatę, która jako nastolatka zaszła w ciążę i urodziła Kornelię, ale generalnie odstawiała straszny szajs i w ogóle zostawiła córkę u dziadków, także jest wychowywana przez dziadków, tak naprawdę w dużym skrócie mówiąc. Dobra, i ta dwójka zasuwa do pracy, a Kornelia zostaje sama. Sam na sam!
Z zatkanym kiblem, twarzą w twarz. Kasy na mechanika <laughs> nie ma, został żal. Zróbmy kanapki z szynką. To jest zabawne, strasznie często daję moim simom do jedzenia kanapki z szynką i spaghetti. Czyli takie jedzenie, którego ja sama nie bardzo bym ruszyła, bo jestem mało kanapkowa i w ogóle już samą kanapkę z szynką czy, czy serem to mi nie wepchniecie nawet siłą. A no spaghetti po prostu jakoś mi nie przypada spaghetti, zawsze mam problem. Jak moja mama robiła spaghetti, to, to ja zawsze chciałam sam makaron i byłam szczęśliwa. Już? Już? Jas. Dobrze, dobrze. Zaraz babcia blokuje telefon. Halo babciu. Znaczy miałam powiedzieć, pogadasz potem, masz jeszcze dużo życia, ale no tak nie bardzo. A i w ogóle, jak widzicie? Nie wiem czemu, ale zrypały mi się dosłownie wszędzie plumboby i mam tylko ten taki blask. Jakby ktoś wiedział, jak to naprawić, bo jeszcze jakby tego nie do końca ogarnęłam, to, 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 to dźwięczna będę. Zrób w tym czasie siku, umyj sobie paszki, co byś nie śmierdziała dla niego. Halo Adam, gdzie jesteś? Halo Adam, czasem wpadam w odwiedziny. Hehehe. Jakie powitanie, goddammit, nawet parą nie jesteście, tylko tak se romansujecie. Oj, jak ją drapi po plecach, bo wie, że ona jest po pracy i może być zmęczona. How cute is that? Idźcie sobie na parcelę publiczną, bo nie chcę w sumie tego robić tutaj w domu, bo tak wiecie, nie wypada przy dziadkach, ale wydaje mi się, że moglibyśmy to zrobić w starej remizie. Jak to się tam... O, dawna remiza. Bo tam... Halo, już mi się... Bo Adam tak mi na chwilę znikł i miałem takie halo, halo, halo Adam, halo za mną. Halo. Yes! Yes, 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 yes! E, oczywiście plan jest, chociaż nie, dobra, może najpierw chociaż trochę potańczmy, żeby nie było. <laughs> Przyszliśmy skorzystać z waszego obleśnego namiotu i idziemy nara. Chodźcie sobie, no, nie pracuję jako D J, chciałam, żebyś potańczyła. O, już. O, możesz poprosić. Nie, weź udział w turnieju tanecznym, solo. Zobaczymy, czy ktoś się... Przyjdą ludzie na... O ja, będzie normalnie konkurs, tego legitnie nigdy nie robiłam. I teraz chyba gadają o, o turnieju, I guess? Adam też weźmie udział? Dawaj Adam, albo chociaż nam kibicuj czy coś. Szykuj nogi, zaraz zacznie się turniej. Nie wiedziałam, że jest nieśmiała, ale wygląda to fenomenalnie. Tutaj jest... O, Agata, bo jej się włosy zmieni. O, <laughs> zmieniło jej na włosy z koroną, no nie wierzę, tak strasznie to do niej pasuje. A w każdym razie patrzę, nawet Adam sobie jakoś radzi, tu w ogóle chłopaki wymiatają, a na Cornelia widzę mistrz parkietu, co nie? Nie mamy chyba szans na wygraną. Adam! Adam! Kurde, zwycięzca dostanie buziaczka. Rawr. Teraz wiecie, kurde, trzeba, trzeba zrobić tak. Adam, Adam, zapraszam. Matka tam z tyłu tańczy, że ma takie, o oh yeah, moja córka Kocha się! <laughs> Szukałam zamiennika na to piękne słowo na R, ale dobra. dwudziesta trzecia to musisz pewnie do dwudziestej czwartej być w domu. Zostaw go, zostaw go. Koniec spotkania, koniec spotkania, uciekasz do domu. Zostaw go tu. O, widzicie, zdąży. Będzie dosłownie dwanaście minut przed północą się tu dzieje. Oni się nigdy wcześniej nie całowali gorąco, co? Ej, to jakie jest z was małżeństwo? Takie trochę tandetne. Dziadek nie będzie szedł spać, dziadek, ty sobie tutaj posprzątasz te rzeczy. O, blacik jeszcze wyczyścisz, no bo musi pilnować, tak? Czy ta, ta, ta mała zbereźnica wróci do domu. No to, to, to właśnie o. Widzicie, tak żeby zająć czymś myśli, ojej, no on się tak martwi, już nie ma co sprzątać, goddammit. To poglądaj telewizję. Dzwoni telefon. Halo, policja, mamy twoje dziecko, nie. Góry typ, który był z nami w klubie, dzwoni się spytać, czy jesteśmy w domu. No, fucking guess, jak ja w tym czasie byłam z tobą w klubie. Geniusz od siedmiu boleści. W chwilę miałam tak, jak najechałam, ktoś śpi z moją żoną w łóżku, ale to jest po prostu zbagowana <laughs> kołdra. Może duch tego domu. Duch tego żomu, żomu, tak. Duch tego żomu śpi z naszym domem. <laughs> O! O, a dziecko się na nim nie obrażą ani nic? Halo, zaszła w ciąży z typem, który nawet nie jest jej chłopem. Wiecie, co jest głodna, muszę ją nakarmić, bo ja mam tego moda, nie wiem tylko, czy on działa na nastolatków, że jak się nie dba o simów i mają tak przez trochę dłuższy czas T T na czerwonym, to, to ona może generalnie poronić. Pierwszy raz mam tego moda w grze i się trochę boję. No nie będziesz szła do szkoły z brzuchem. Tutaj miała być drama, taki był plan. Chwila, trzeba zrobić tak. Quick relations, them relations, Cornelia. Hate. Them relations, Cornelia. Hate. I teraz tutaj kłóć się. No bo kurde, myślałam, że po prostu się pizzy nażarłaś i ty cholero w ciąży jesteś, co ty sobie myślisz? A ona to tylko pizza wydaje ci się, babciu. Tak. Okradł cię z twojego kryształu kobiecości, cokolwiek. I powiedzmy, że ona stwierdziła, w takim razie to, to luj wam wszystkim. Zespawnujemy tutaj e, Adama. Zaproponuj wprowadź się sam, może trochę hajsu weźmie od babci, bo im się przyda ten hajs. O, jas, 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 jas. Dobra. I teraz trzeba tylko ją, ich w sumie wyprowadzić. Sposób. Nie idziesz do żadnej szkoły, wyprowadzamy się. Ona teraz, wiecie, jak jej własna matka, kurde, zaciążyła i elo, uciekam. Tylko że właśnie ona się chce zająć tym dzieckiem. Także no się wyprowadziła, powiedziała basta i dziady zostają same i dziadami se potem sama dogram, no bo tu nie będzie nic ciekawego. Nie dobra, kurde, cały czas się waham, nie mogę. Między tym, czy pójdą do purpurów i po prostu jakby wiecie, tam będą wychowywać dziecko w takiej, no powiedzmy, biedzie czy coś, czy wprowadzić ich do, do pierogów, ale pierogi to raczej ma być takie, że tam wiecie, zostawiają dziecko jelo, więc nie ma jednak y, Purpura, wprowadzimy ich do... Chociaż nie, najpierw tam trzeba rozegrać jeden dzień, tak, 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 pilnujemy czasu. Y, jeden dzionek zostanie rozegrany, żeby się wiek wyrównał i będziemy ten, i będziemy wtedy ich wprowadzać i będzie tak, wiecie, na zasadzie, że o, bo się, wiecie, przyjaźnimy i, i tak dalej i, i coś. Czy któryś w ogóle z nich zna Adam? O, ona zna Cornelię. A ona nie zna nikogo. No to ustalimy sobie, że Carmela, yy, ona chce być tak, to jest ta, która jest bardziej taka miła, która chce być tym projektantem gier, no to, że ona po prostu nawet, nawet nie może się przyjść, tylko że usłyszała o jej sytuacji i powiedziała stara, wpadaj. I ona po prostu sobie o, będzie miała teraz spokój ze swoją siostrą, tyle i tylko się trzymać z daleka od tego. A tu spoczywa jakiś tam August, którego pożarł nasz krowokwiat. A retery też trzeba będzie tutaj posprzątać przed przyjściem dziecka. Bo to jest jakaś tragedia. Zapomniałam, że one mają taki syf zostawiony. O, cholipka. Dobra, ty jesteś ta. Carmen. San Diego. <laughs> No to uprawiaj małe te bimbały. Jezu, rachunki są pięćdziesiąt sześć i tak czy siak nas nie stać, kiedy jest przykre. O. Kop w poszukiwaniu skarbu i wypełnij. Zasada jednej dziurki. O, mapa! Kaczing. O! O, damn! Paproteczki wy moje. Weź się, się ogarnij i kurde... Te, te, te ogarniamy te paprotki, co nie? Zbieraj plony. I w donice. Kurde. Cyce jak donice. Ile to? trzysta pięćdziesiąt to tak nie za dużo. Ale wydaje mi się, że no z drugiej strony co bym miała zrobić? Otworzyć domowy biznes i to sprzedawać, jak to kurde pięćdziesiąt tysięcy lat zajmuje, żeby to ogarnąć? No no nie no, powiedzmy, że bum, pięćset, to w sumie pięć, jaka tam, siedemset na takich dwóch krzakach. Moja matematyka jest taka cudowna. To naprawdę <laughs> przydadzą mi się te zajęcia na studiach, bo generalnie dla tych, którzy też nie kojarzą tematu, jestem na pedagogice i jako, że mam nauczanie wczesnoszkolne i przedszkolne, to będę miała teraz zajęcia, które są basically czymś w stylu podstawy matematyki, podstawy językowe i właśnie będę, no, uczyć się, jak uczyć tych rzeczy i w ogóle przypominać sobie wiedzę dotyczącą tych właśnie podstaw. Jak widać, dobrze mi zrobi, skoro nawet nie wiem, ile to jest trzysta pięćdziesiąt plus trzysta pięćdziesiąt. O nie! Będziesz miała problem w pracy. Uważaj, bo się przejmiesz, lol. Nie widzicie, nawet na jej nie wyskoczyło, że, że chce iść do pracy, bo nie chce. Czy one nie... One nie mają...
One nie mają telefonu. Mahalo. Jak ja mam dzwonić do moich przydupasów? O, zadzwoń z Agatą Detal, pogadaj. You want some weed? No i minął jeden dzień, czyli... Halo, ty miałeś jeszcze gadać przez telefon i poczekamy do jutra rana, żeby tak mniej więcej ta ciąża, tak wiecie, się wyrównała, bo inaczej to nam się tutaj przecież ją wprowadzimy wcześniej, no to, to, to też wcześniej tam jej się brzuszek powiększy i tak dalej, więc troszeczkę musimy wyrównać ten czas. Ona chce mieć stałą sympatię, o, iść na randkę. Może z tym, z Beniaminem Podkowiec, on cię stąd wyrwie, tak? On będzie twoim rycerzem na białym koniu. Tak. This, this happening. Wow, zrobiła zapiekanki, w sensie wstawiła chleb do piekarnika i zdobyła punkt gotowania. Nie no, amazing. Naród jest z ciebie dumny. Ale kupię im jakiś tutaj T V, o nawet takie stare. Zramolałe, że po prostu cokolwiek było, bo ona się zaraz zaciuka by z tej... <gasps> W sumie wiem, co by im się przydało. Takie o, że niby z jakiejś, powiedzmy, szkoły zarypały czy coś. O, takie biurko, krzesło, bam. Kurde, nie stać nas na zhakowany komputer, najtańszy jest za tysiaka, ile by było za to? To tego T V sobie nie sprzedam. No szafa też jakaś super nie jest, dobra, Wewe, zostaw ten telewizor. Kurde, jeszcze brakuje, jeszcze coś. Mm. A tu jest telefon. Kurde, dalej nie stać, a jak ten sprzedamy? Ku-, no jednego! <laughs> O, jednego Simolon, teraz chyba żartujecie, naprawdę. To sprzedam bramkę, żeby nikt nie wchodził tak siak do krowokwiata. Powiedzmy, że MacBooka ukradłem. I teraz idź sobie rozmawiaj z Samantą, ten komputer to ma podbustowane te, te, te. Ojej, jak to szybko leci. <gasps> Yes. Od razu człowiekowi lepiej. Właśnie weź ty może spróbuj troszeczkę te lekcje odrobić, co? Co? Ja myślę, że ty byś próbowała mimo wszystko. Ty jesteś ta ogarnięta, nie zrobisz wszystkich, ale tak się chociaż, to, chociaż troszeczkę się postaraj, troszeczkę... Dobra, już, tak z połowa. I lecisz do skula. One jadą, a my wychodzimy i wprowadzamy naszych tutaj nastoletnich uciekinierów z bebikiem w brzuchu. Dobra, no to nasi mili tutaj są. Sprawdzę, czy się tylko z ciążą nic nie zbagowało przy przenoszeniu, bo mówię, ostatnio zmieniałam te mody i po prostu niczemu już nie ufam. Ty idź do szkoły. No, ona zostaje sama w domu, no. Musi się dziewczyna oszczędzać i może to ona właśnie posprząta, no bo nie chciałaby w tym syfie przecie mieszkać. No i kupimy im też... Kurde, już nie mam. Kiedyś miałam jakby wersję tego, no bo to jest to najtańsze łóżko i taką wersję dwuosobową, ale powiedzmy, że... O, kanapę mogę im kupić taką rozkładaną. Oddały im pokój z taką właśnie sofą.
Nie ma wersji bez poduszeczki. Coś ja im nie chcę dawać poduszeczki, bo uważam, że nie zasługują, co gro? Dzięki, teraz muszę im dać poduszkę. I nie ma zielonej, jest taka żółta, powiedzmy, tak cudowne są te kolory. Będą mieli tutaj kanapę, tę szafę dziewczyny biorą do siebie, lol, załatwcie sobie same te rzeczy, no, no i co? I jakoś będą żyli. Co? O, a no tak, bo to masz pracę. Oj, zarobił sto pięćdziesiąt simoli, nice. Trzeba będzie, że jak on zarobił teraz te dwieście... Co? Jezu, kolejny. Już się bałam, że będzie rodzić, nie strasz mnie. E, P, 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 P. E, miałam, a tak, plan jest taki, że on teraz pójdzie i wpłaci sobie na konto, bo to jest zhakowany ten Monique's Hacked Computer i ja mogę zrobić coś takiego, że robię bank online, deposit i powiedzmy, że dwieście, tak? Już, chociaż no mogłabym jeszcze mu stówę dołożyć, bo tam jak się wprowadzili, no to powiedzmy, że jeszcze tam te... E, w każdym razie no zdepozytuję tę kasę i ona tam będzie pomalutku rosnąć. Oj kurde, no dobra, dzisiaj już idzie do tej pracy. Ty też, bo potrzebuję, albo nie. No bo jak, jak jej siostra pilnuje, bo tak wiecie, idą razem, no to, to nie ma za bardzo wyboru. A ty masz iść do roboty? <gasps> Też powinnaś chyba zaraz, nie. No. Walk to work. Wiem, że jesteś w ciąży, ale nie chciałabym, żebyś straciła pracę, no to mogłabyś zdobyć awans. A każdy pieniądz się przyda i wszystko to, co oni zarobią, to będę im chować na konto. I dzięki temu oni będą mogli jakby potem z czasem, jak im się coś uzbiera, się może wyprowadzić stąd. Takie przynajmniej jest y, założenie. No i to by, by się też przydało, ziomalku, żebyś sobie jakąś pracę ogarnął. Jakoś utrzymać trzeba tę rodzinę. Muzyczny, on był raczej taką artystyczną duszą, jeśli dobrze pamiętam, on coś tam malował. A mogę mu dać tę karierę, co jest tylko dla dorosłych, tam jest taka artystyczna? No nie bardzo. Do stróża prawa nie wezmę go, bo, bo, bo chyba by się ten, ten, no to... On to powiedzmy, że ta muzyczna, on to też jest w jakiś tam sposób kreatywna, nie w taki sposób może jak on to wcześniej ten, ale no, no, no. Lepszy ryc niż nic. Kto wraca, kto wraca z pracy, bo się zwolnił czas? E, purpury wracają, ale czy ona też? Tak, to ty chyba też wracasz o osiemnastej. Coś czuję, że będzie od razu porodzik. Oj, proszę bardzo, portierka. Tararara. Por- portierka? A, znaczy faktycznie, że szpital... Ja myślałam, że w sensie jestem jakaś recepcjonistka źle przetłumaczona, ale nie, kurde, portierka. U mnie na przykład są drzwi automatyczne w szpitalu w mojej okolicy, ale może się nie znam na tym, jakie szpitale powinny mieć drzwi, żeby ułatwić pracę i generalną funkcjonalność.
No i rodzi. <laughs> Jakie włosy wrosły w plec, taka czubaka na plec. Przynajmniej nie jest jej zimno zimą, ale dobra. Zakręcić trzeba czmokiem i zaraz wracamy. Mam nadzieję w każdym razie, że urodzi się normalny bebik, bo jak wspominałam w innych seriach mam customowe skiny i niestety to tak działa, że one działają niezależnie od tego, jaki kolor skóry mają yy, simowie, które... A twoja żona... Żona... Dziewczyna, no nawet, w sumie nawet oni właśnie nie są parą, ale no jesteś ojcem dziecka, może byś się zainteresował z łaski swojej. O mój Boże. O mój Boże. No i kurde, jedno jest niebieskie. Goddammit, i trzeba wyjść, ale o jeny, bliźniaki. Mm. Aż mnie mózg boli, w takiej sytuacji jesteśmy i mamy mieć bliźniaki. Przecież oni nie ogarną życia za nic w świecie. Znaczy na świecie są tutaj, wiadomo, jest czterech simów, więc jakoś tam mogę manipulować opieką, ale jak każdemu chcę, powiedzmy, namiastkę życia dać, to to będzie, będzie hardo. Oj, będzie hardo.
One week later.
<gasps> Ojej, no w końcu urodziły się normalne bebiki! <gasps> Tak, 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 czy to jest normal, normal skin? Jakie ma piękne niebieskie oczka. Ja miałam powiedzieć czarne włosy po tatusiu, ale ona <laughs> też ma czarne. O ja, no przybiegłbyś tutaj, kurde. Bebsony się rodzą. Kogo mamy? Mamy chłopca i dziewczynkę. O, jak słodko. A dziewczynka to co ma? Co ma za oczka? Też niebieskie, no jakie to będą cuties. A, a ten wraca tam grać w Zośkę, wiesz co, Adam? Zawiodłam się.
Two hours later.
Kornel i Karina. <laughs> Tak sobie pomyślałam sobie ich nazwę. W ogóle, czy nas stać na jakiekolwiek kojce? Nie wiem, czy on nie będzie musiał wypłacić tego hajsu. No najtańszy jest za sto pięćdziesiąt, a potrzebujemy dwóch. No, ty Simblender pomógł Sim... <laughs> Papa Simblenderze, wybacz. I generalnie jakby to był ten moment y, historii, do którego chciałam doprowadzić. Nie, nie zrobiłam jeszcze nic z Carmeną, ale to się jeszcze spokojnie rozwinie, bo ona jeszcze troszeczkę ma czas. Chociaż nie, czy on już nie powinny... <gasps> Nie, zobacz, jeszcze cztery, jeszcze cztery dni im, tak? Jeszcze cztery dni i, i także jeszcze będzie czas, ale to już ja sobie rozegram w swoim czasie, bo to by było tyle na ten odcinek. Wydaje mi się, że <laughs> wystarczająco się, się działo. I no właśnie będziemy sobie tak y, małymi kroczkami tutaj dogrywać historię poszczególnych rodzin. Mówię tak y, powiedzmy w dużym właśnie przyspieszeniu. Ja sobie potem normalnie dogram, bo to jest już druga tura, ją do końca, w sensie y, tam pewnie będą posty na Facebooku, tak jak to jest z Kaczym Sadem. I po prostu po pewnym czasie wleci update tego, co się wszystkiego działo właśnie w ramach takiego odcinka, jakby ktoś był zainteresowany, jak to się działo. I to na tyle, jak już <laughs> mówiłam. Dzięki wam za like, znaczy wsparcie, znacie ten deal. Przypominam, że to miasto to jest dzieło Xao, więc jak chcecie w nim zagrać, to link będzie w opisie. I do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>